Witam was, tutaj P K M, a to jest odcinek z okazji tysiąca widzów. Zanim rozpocznę, chciałem was zaprosić na mój livestream. Odpowiem na wasze pytania na żywo. Więcej informacji jest na moim Facebooku. Link jest w opisie. No dobrze, zaczynajmy. Miejsce piąte. W grze Stalker możemy znaleźć ciało Gordona Freemana. Okej, koleś wygląda podobnie, ale może to przypadek. Cóż, jeżeli go przeszukamy, to możemy sprawdzić jego nazwisko. Half-Life trzy odwołany? Miejsce czwarte. W grze Metal Gear Solid, robiąc zdjęcia w odpowiednich miejscach, możemy znaleźć duchy. Nie są to jednak zwykłe duchy. Są to ludzie odpowiedzialni za tą grę. Łącznie są czterdzieści dwa różne duchy. Miejsce trzecie. Gra Black and White dwa może szeptać nasze imię. Gra sprawdza, jakiego imienia użyliśmy podczas rejestracji lub w samej grze. Nie zadziała to więc dla wszystkich. Co nie do końca jest złe, ponieważ niektórzy ludzie tracili głowę, nie będąc pewni, czy się nie przesłyszeli.
Russell, Jeremy, Jess, Gary, Mike, Chris, Christopher.
Miejsce drugie. W serii Mass Effect praktycznie każdy z naszych towarzyszy może zginąć. Wszystko zależy od decyzji, które podejmiemy. Jeżeli jednak zginie Ashley Williams, to w niektórych scenkach zobaczymy jej ducha.
Move him out.
Where are you taking him?
Where to Memorial. Best care in the Citadel.
We're not going with?
We need to see the council.
Używając poleceń możemy również kontrolować kamerę.
Silent Hill dwa ma alternatywne zakończenia. W jednym z nich wszystko, co się wydarzyło, było sprawką
お前の仕業だったのか。